Jakie są najpopularniejsze postanowienia noworoczne na świecie? Można je podzielić na cztery główne kategorie. Pierwsza to zdrowie, zdrowiej jeść, więcej ćwiczyć, zadbać o formę. Druga to finanse, ograniczyć wydatki i zacząć oszczędzać. Trzecia to rozwój osobisty, nauczyć się czegoś nowego, czytać więcej książek. Czwarta to relacje, spędzać więcej czasu z bliskimi i budować lepsze więzi. Postanowienia zwykle prowadzą do działania. Na początku szukamy wiedzy, inspiracji lub produktów, które ułatwią osiągnięcie celów. W Polsce dominującym narzędziem jest Google, więc zacznijmy od historii wyszukiwania odpowiednich fraz. Mamy kilka kluczowych haseł z ostatnich pięciu lat, które pokazują ciekawy trend. Im bliżej nowego roku, tym większe zainteresowanie tematami związanymi z postanowieniami noworocznymi. Jednak prawdziwą zagadką jest to, co dzieje się po nowym roku. Dlaczego ten zapał często szybko gaśnie?
Specjaliści tworzący popularną wśród sportowców aplikację Strava odkryli, że początek roku to czas postanowień noworocznych. Jednocześnie ich statystyki pokazały, że ten zapał świąteczny i ten zapał noworoczny trwa około dwóch tygodni i drugi piątek stycznia nazwali Quitter's Day.
Dlaczego rezygnujemy ze swoich postanowień? Najczęściej winna jest ich niewystarczająca jasność, chcemy więcej ćwiczyć, zamiast określić, że będą to trzy wizyty na siłowni tygodniowo. Nierealistyczne oczekiwania, takie jak oczekiwanie szybkich zmian w krótkim czasie, również potrafią podciąć nam skrzydła. Kolejnym problemem jest brak planu. Chcemy coś zrobić, ale nie określamy, jak i kiedy. Zaangażowanie spada, szczególnie gdy decyzje podejmujemy impulsywnie. Na przykład oszczędzanie zaczynamy po spojrzeniu na konto uszczuplone po świątecznych zakupach. Taka motywacja z chwili rzadko trwa długo. Nawet gdy działamy, często zapominamy o korygowaniu strategii i monitorowaniu postępów. W dynamicznym świecie, aby skutecznie wprowadzać zmiany, musimy ciągle dostosowywać nasz plan i kurs działania. Naszym życiem rządzą nawyki. Wyobrażasz sobie poranek bez swojej codziennej rutyny? Wstajemy, poranna toaleta, szybki rzut okiem na media społecznościowe i wiadomości, a potem obowiązkowo aromatyczna kawa. Kilka kęsów śniadania i to w biegu do samochodu, bo jak zwykle mamy mniej czasu niż sądziliśmy. W efekcie jedyne, co zrobiliśmy w kwestii zdrowia, to bieg do auta albo na autobus. Trochę słaby start, prawda?
Większość z tych działań wykonujemy automatycznie, bo powtarzamy je od lat i jakoś funkcjonujemy. Ale właśnie w tym tkwi klucz do zmiany. Badania pokazują, że wyrobienie nowego nawyku, jak picie wody czy regularne ćwiczenia, zajmuje od osiemnastu do dwustu pięćdziesięciu czterech dni. Średnio to sześćdziesiąt sześć dni, czyli dwa miesiące, które mogą zmienić twoje życie na lepsze. Aby skutecznie przygotować się do walki z własną silną wolą, warto zrozumieć, co nam pomaga, a co przeszkadza w realizacji postanowień. Kluczowe jest uodpornienie się na opór emocjonalny. Strach przed porażką i brak pewności siebie mogą sprawić, że poddamy się, zanim jeszcze zaczniemy. Gdy już zaczynamy działać, nagle wszystko inne wydaje się ważniejsze. Ściany stają się interesujące, pranie czekające od tygodnia wymaga natychmiastowej uwagi, a znajomi akurat teraz pytają, czy wyjdziemy z nimi na miasto. Dlatego środowisko, w którym chcemy realizować postanowienia, musi być dobrze przemyślane. Wyeliminuj rozpraszacze, bo jeśli inne sprawy zaczną przeważać nad wyznaczonymi celami, szybko wylądujesz przed ekranem Netflixa, zamiast realizować to, co jest naprawdę ważne. Przejdźmy teraz na jasną stronę mocy. Zatem co sprzyja naszym działaniom? Zacznijmy od przystosowania środowiska i stopniowego eliminowania rozpraszaczy. Kluczowe jest również wsparcie bliskich, proste w teorii, lecz często trudne do realizacji. Jeśli brakuje nam nawyku chodzenia na siłownię, być może brakuje nam w otoczeniu osób, które to robią. Możemy zacząć sami, a na treningach poznać kogoś, z kim stworzymy wspólną rutynę. Warto pamiętać, że wiele osób ma swoje postanowienia, ale nie mówi o nich z obawy przed wyśmianiem. Poszukaj wśród znajomych, może ktoś ma podobny cel. Wzajemna motywacja i odrobina zdrowej rywalizacji potrafią działać cuda. Kluczem jest także monitorowanie postępów i budowanie drobnych, realistycznych nawyków. Nie zapominajmy, że doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny. Nie porzucimy całego życia, by realizować postanowienia. Dlatego na ten rok wybierz jedno lub dwa cele, na które naprawdę znajdziesz czas. Jak zatem stworzyć postanowienie noworoczne? Tutaj z pomocą przychodzi metoda SMART. Jest ona stosowana nie tylko w postanowieniach noworocznych, ale także w zarządzaniu projektami, rozwoju kariery czy nauce nowych umiejętności. SMART to skrót od Specific, Measurable, Achievable, Relevant, Time-Bound. Konkretny cel powinien być jasno określony. Mierzalny, musimy mieć sposób, by zmierzyć postępy. Osiągalny, cel powinien być realistyczny i możliwy do zrealizowania. Zgodny z celem musi mieć sens w kontekście naszych ogólnych wartości i planów. Określony w czasie, musimy ustalić, do kiedy chcemy osiągnąć cel.
Przykłady źle sformułowanych celów i jak je poprawić. Dieta. Chcę jeść zdrowiej. Cel jest zbyt ogólny, nie ma konkretnej definicji, co oznacza zdrowiej, ani jak to osiągnąć. Można zamienić na chcę jeść pięć porcji warzyw i owoców dziennie przez trzy tygodnie, aby poprawić swoją dietę i samopoczucie. Nauka języka. Chcę nauczyć się angielskiego. Cel jest zbyt ogólny. Nie ma określonego poziomu zaawansowania ani czasu. Chcę nauczyć się pięćdziesiąt nowych słówek tygodniowo przez trzy miesiące, aby poprawić moje umiejętności językowe i rozumienie tekstów w języku angielskim. Najważniejsze to się nie poddawać. Krótkoterminowe działania i porażki nie wpływają na wyniki końcowe.